Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot, odjedzie z toru jedenastego przy peronie czwartym.
Ale będzie dzisiaj nagrywanie.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Się do krawędzi peronu.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg Intercity Bahus do stacji Gdynia Główna przez stację Laskowice Pomorskie, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot odjedzie z toru jedenastego przy peronie czwartym.
Zez. On ma jeszcze te stare reflektory z typu zez. Odjazd!
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Tam jeszcze drezyna wlatuje. Bahus, a w tle Arriva, którą nagramy do Chojnic. Potem idę nagrać Zamojskiego. Szerokiej podróży, bezpiecznej podróży. Pozdro dla kierownika i konduktora. T L K Bahus. Pozdro dla konduktora!